Chcesz upewnić się, że Twoje kampanie Google Ads działają na pełnych obrotach? Nasi eksperci przeanalizują Twoje konto pod kątem technicznej struktury, wyników oraz pozycji na tle konkurencji. Jeśli chcesz zweryfikować skuteczność swoich kampanii, zwiększyć rentowność działań reklamowych, zyskać nowe spojrzenie na swoje kampanie i rozwinąć je o nowe pomysły, ten audyt jest dla Ciebie. Co obejmuje kompleksowy audyt konta Google Ads, analizę konwersji i mierzalności celów, ocenę struktury konta i grup reklam, weryfikację słów kluczowych i wykluczeń, sprawdzenie jakości i różnorodności kreacji reklamowych, sprawdzenie poprawności ustawień kampanii, weryfikację bieżącej optymalizacji, ale to tylko fragment kompleksowej analizy, jaką przeprowadzimy. Z jakich niezbędnych punktów składa się nasz proces przeprowadzenia audytu? Na początek gromadzimy wszystkie niezbędne informacje dotyczące Twoich obecnie prowadzonych kampanii. Oceniamy całą strategię. Przygotowujemy szczegółowy raport, który zawiera nie tylko wyniki audytu, ale także konkretne, praktyczne zalecenia, które możesz natychmiast wdrożyć. Końcowym etapem jest szczegółowe przedstawienie i omówienie wyników audytu podczas wideokonferencji. Naszym celem jest zapewnienie Ci pełnego wsparcia w procesie ulepszenia Twoich działań marketingowych po przeprowadzonym audycie reklam Google. Nie zwlekaj, postaw na specjalistów i agencję, która naprawdę dowozi wyniki. Przejdź do linku zawartego poniżej i skontaktuj się z naszymi ekspertami. Pozdrawiam, Rafał z Widocznych.